No cześć widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a w dzisiejszym filmie no chciałem porozmawiać na temat jednego pewnego zadymiarza, który moim zdaniem jest zbyt OP w grze. No ale dobra, no jeśli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i suba, żeby ten odcinek się wybił. A bez wielkiego przedłużania zapraszam was do oglądania. No ogólnie wbiła nowa postać, czyli nie pamiętam jego nazwę. No ogólnie wiecie, ten krabik wbił tutaj. No i mamy go w grze. Dobrze wiecie, no postać jak wchodzi, to ona jest zbyt OP. A ta postać nie dosyć, że jest OP, to jest jeszcze bardziej OP niż kiedyś Larry i Lawrie. Normalnie ta postać jest nie do pokonania. Ja grając El Primo nie mogłem nic tej postaci zrobić. Nie mogłem. Ogólnie w grze mamy bardzo dużo postaci, które są niezbalansowane. Mamy Lily, która była kiedyś zbalansowana, teraz jest niezbalansowana. Mamy tego kraba. On jest w ogóle niezbalansowany. I dziwię się, że twórcy w ogóle nic z tym nie robią. Mamy Edgara na hiperce, który też jest nie do powstrzymania. Chyba że jeśli Piperka czy tam Jean użyje gadżetu, no to dobra, to jest jeszcze do powstrzymania. Mamy Berego. Berry też dalej jest zbyt OP, nic twórcy z nim nie robią. Ja nie wiem, dlaczego twórcy nic z tym nie robią. No fajnie, jakby ci twórcy zaczęli coś z tymi postaciami robić, żeby je trochę nerfić. Ogólnie mi się wydaje, że twórcy próbują, żeby gracze się irytowali, żeby przegrywali. No i moim zdaniem zacznie się niezła, za przeproszeniem, patola w tej grze. No i ludzie będą powoli odchodzić od tej gry. No a przez co? No oczywiście niestety przez twórców. Teraz przejdziemy sobie do tej nowej postaci, no i wejdziemy na arenę treningową. Uwaga, przejdziemy sobie na tego bocika dużego i uwaga, strzelamy dwa razy i zadajemy po 1600. Postać, która jest na ósmej mocy, zadaje 1600, no to jest powalone. Dobra, wystrzelamy wszystkie pociski i używamy gadżetu, przeładowywuje pocisk. To też jest moim zdaniem powalone. Uwaga, ult, używamy ulta. Patrzcie się, ile ta postać bije. Ona jest na ósmej mocy i patrzcie się, jak ona bije. Dosłownie w sekundę robot padł. Uwaga, atak. Proszę bardzo.
3600 zadaje ta postać jednym pociskiem z ulta. Ja nie wierzę, naprawdę. Powiem wam tak, jeśli tej postaci nie znerfią, to się naprawdę będę nabijał i nie wiem, czy nie odejdę z tej gry. Co prawda ta postać nie jest taka spotykana często na wysokich pucharkach, no ale na przykład ja, jak chciałem sobie El Primo wbić na 1000 pucharków, spróbować bynajmniej, to ja tym El Primo nawet wymaksowanym nic nie mogłem tej postaci zrobić. I jeśli tam naładuję sobie te wyposażenia, ta raz, dwa, trzy, to na tym trzecim wyposażeniu ta postać jest tak szybka, że jest jeszcze szybsza niż ten Surge na swoim ulepszeniu ostatnim. Napiszcie mi w komentarzu, co o tej postaci sądzicie, bo jestem ciekaw. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, no i życzę wam miłego dnia, wieczora, kiedy wy to oglądacie. Trzymajcie się, no i cześć.